A co to takiego? Po zapachu czuję, że to prawdziwa ośmiornica. Przez nią nawet nie widzę makaronu. Masz makaron z ośmiornicą, a ja mam całe wiadro serowego makaronu. Jak wam się podoba? Bez szału. Po prostu jeszcze nie widziałeś, jakie ja mam szczęście. Mam gigantyczne wiadro makaronu. Co prawda jest bardzo czerwony. Zbyt wcześnie się cieszyłam, to jest ostre. Nancy, zaczynaj. Dziękuję, ale prawdę mówiąc, to wcale nie chcę tego próbować. Oj, zabierz to od nas i to jak najdalej. Co za paskudny zapach. Zgadzam się, dlatego myślę, że spinacz na nos ci pomoże. No dalej, smacznego. Dziękuję bardzo, tak naprawdę jest lepiej. No okej, zaryzykuję i spróbuję. I po wszystkim, najgorsze za mną. Oj, coś mi niedobrze! Pomocy! O rany, biedactwo. Przestań gadać, lepiej zjadaj swój makaron. Z łatwością. Makaron serowy na pewno nie sprawi, że zwymiotuję. Będę go jadł z wielką przyjemnością. Nabiorę go więcej za pomocą mojego turbowidelca. No dobra. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że dam radę otworzyć buzię tak, żeby tam się zmieścił ten cały pyszny makaron. Ach! Voila! O rany! To dopiero apetyt. Chociaż ja też bym zjadła taki makaron. A teraz co? Co? Już wszystko zjadłem? Ach, szkoda, ale nic na to nie poradzę. Między twoja kolej. Okej, ja potrzebuję czegoś więcej niż widelca. Dostałam ostry makaron, więc będę go popijać mlekiem. Inaczej po prostu spłonę. Och, mam nadzieję, że we mnie wierzycie. Mam takie wrażenie, że wcale nie robi się tego mniej. Całkiem nieźle jej idzie. Myślę, że trzeba jej utrudnić zadanie. Deszcz z mleka! <laughs> Żartowniś, bez ciebie i tak mi trudno. Wiesz co? A masz! Ech, znowu się zaczyna. Kurczak z KFC jest super. Ale to, że jest ostry, już nie bardzo. O, a ja dostałem super wiadro. O nie, super wiadro ostrych nóżek! Ech, cieszę się, że dostałam tylko jedną nóżkę. Tylko że parzy mnie już samo jej dotykanie. Jak coś takiego można zjeść? Jesteś pierwsza, więc się dowiesz. No dobra, próbuję. Im szybciej ją zjem, tym lepiej.
Ojej! Jak mi gorąco! Uff, chociaż nie było tak źle. Skończyłam. Teraz wy. Szczerze mówiąc, to bardzo się boję. Ale nic na to nie poradzę. Będę musiała sobie z tym poradzić. Wykorzystam lifehack z poprzedniej rundy i będę popijać tego ostrego kurczaka mlekiem. Tak będzie o wiele bezpieczniej. Niezbyt smacznie, ale to lepsze niż gaszenie pożaru w całym pokoju. Uff. Dałam radę. W sumie to nie było takie trudne. Kenny, zostałeś tylko ty. Powodzenia.
Wiecie co? Z tą górą ostrych nóżek z łatwością sobie poradzę. A tak w ogóle, kto zabrania mi troszkę uprościć zadanie i dodać do tych nóżek odrobinę sosu? Tak będzie smaczniej. Dziewczyny, na waszych oczach dzieje się coś niesamowitego.
Wow, to nierealne. Jak on to robi? Normalnie szok!
Wcale nie jest mi gorąco, wcale, wcale! Dajcie mi mleko, dajcie mi mleko! To za mało. Zaraz się przewrócę.
Dzięki tobie mamy super content na TikToka.
Co? TikToka? A jak wam się podoba taki content? Co? Więcej nie będziecie nagrywać moich cierpień.
Tym razem dostałam jakiś dziwny napój z ogórków.
A ja mam koktajl mleczny. Choć niezbyt duży, ale jaki apetyczny.
Ja też mam jakiś napój. Co więcej, trójkolorowy. Kenny, zaczynaj.
Wiecie co? Z chęcią. Tylko przed wypiciem tego napoju muszę z nim zrobić kilka zdjęć. Niech wszyscy myślą, że teraz odpoczywam w jakimś fajnym miejscu.
Może przestań już się popisywać.
No dobra, dobra. Bita śmietana jest świetna. A teraz biorę malutką słomkę i próbuję koktajl. Chociaż wiecie co, nie potrzebuję słomki. Wypiję wszystko naraz. Co za pyszności. Lindsay, gratuluję, twoja kolej.
Nareszcie. Dopiero teraz zauważyłam, że nawet szklanka ostrzega mnie, jak kwaśny jest ten napój. Mam nadzieję, że nie wywróci mnie na lewą stronę. Oj. Oj, oj, oj. To jest mega kwaśne!
O, prawdziwa dyskoteka! Nancy, my tu sobie potańczymy, a ty próbuj swój ogórkowy koktajl.
Będę musiała. Mam nadzieję, że jest słodki. Okej. Jestem gotowa wypić wszystko naraz. Mam tu nawet odpowiednią słomkę. Uff, gotowe. To było całkiem niezłe. Czuję przypływ sił!
Co? Przypływ sił? O rany! Wow!
No, taniec jest dla mięczaków.
Ja mam ciekawsze zajęcia. No nie wiem, według mnie taniec jest lepszy niż dźwiganie ciężarów.
O rany! Piniata w kształcie minionka, super!
Ja też mam, tylko mój minionek jest o wiele większy.
Po prostu nie widzieliście jeszcze mojego. Jest mojego wzrostu. Wow! No to co, zaczynajmy imprezę. Zgadzam się. Co prawda moja piniata jest tak mała, że trafienie w nią graniczy z cudem. No za nic mi się nie udaje. Ale nie szkodzi. Jest inny sposób na dotarcie do słodyczy. Po prostu sięgnę po nie rękami. Jest! Rewelka! No to próbuję. To było pyszne. Kenny, teraz ty.
A ja chyba wysadzę piniatę od środka. Aby to zrobić, wystarczy włożyć do środka mały dynamit.
Tak.
I szybko uciekać! O rany, ale super! Podobało mi się! Co prawda teraz wszystkie cukierki są na podłodze, ale nie szkodzi, i tak są bardzo pyszne. Normalnie czad! Co było fantastyczne! Nancy, na co czekasz? Nadszedł czas, aby rozbić twojego minionka.
Zgadzam się, mam do tego torebkę i będę nią uderzać. Oddawaj mi moje smakołyki! O tak, oto one. Wystarczy dla wszystkich.
Też tak myślę.
No pewnie, częstujcie się. Smacznego wszystkim.
Prawdziwe święto!
Chcesz zobaczyć więcej równie zabawnych challenge'y? Więc zostaw lajka, subskrybuj kanał i pokaż go znajomym. Do zobaczenia. Pa, pa!